Yo, to jest Hot szesnaście Challenge dwa. Właśnie tak, link w opisie. Fantom.
Do not go gently into that night.
Sprawdź to. Ej. Każdy polityk jak Mauro Prosperi zrobi wszystko, by się wybielić, by tylko zostać u władzy. Zrobią to samo, by tylko przeżyć. Każdy celu uświęca środki, w co pompowane są nasze podatki. Link w opisie do zbiórki. To jest zadanie tych wersów właśnie, wpłać hajs, na się pomaga. To dla służby zdrowia, polecę braga, daj kwit im dziś with me. Podaję ziomek i w głowie bałagan, to nie sen, zen chorych plaga. Jebać COVID, kurwa błagam, cel, pal, huk, wystrzał broni. Wersy szybkie, jak kula w skroni, tu nadal siedzi coś w nas, potrzebny czas, by wytrwać. Jak Niki Lauda, wciskamy gaz, pełnych obrotów trzeba korzystać. Media tak wiarygodne, jak Milli Vanilli na scenie. Wszyscy walczymy z pandemią, tak właśnie robi to podziemie. Ciii. Nastaje cisza, więc przekmiń. Poznałem ten syf od deski do deski. Na nic się zdały fałszywe uśmieszki, gorzki jak Joe Pesci. Nieśmiertelne wersy, wierz mi, zadanie proste. Zbieramy kwit, lecą nominacje, więc kończę. Pierwszą osobę, którą chciałem nominować, jest to Wojtek Barcz. Wojtas, mam nadzieję, że w szybkim czasie nagra swoją szesnastkę. Druga osoba to Robson. I trzecia osoba, którą nominuję, Michał Biliński. Peace!